I oczywiście moje widzowie z tej strony Kebus i witam was serdecznie na C S G O Skins w dzisiejszym odcinku od pięćdziesięciu złotych do rękawiczek. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Wpadajcie na stronkę z kodem kebus, darmowe dwa złote dziesięć groszy na start, także serdecznie was zapraszam dla nowych graczy, a dziesięć procent bonusu do depozytu dla każdego z was, także wpadajcie. E, I przypominam, że dalej trwa ten konkurs na kostkę przy mini-, minimalnej wpłacie osiem złotych czterdzieści groszy. Możecie taką kostkę sobie zgarnąć, także serdecznie wam, kurczę, polecam. No to zapraszam, no kostka też jest do zgarnięcia tak naprawdę za prawie friko, więc, y, polecam. No i dzisiaj do dyspozycji pięćdziesiąt złotych, spróbujemy zrobić z tego jakieś najtańsze rękawiczki. E, zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
No i co, lecimy sobie pięćdziesiąt złotych do dyspozycji. No myślę, że tutaj nie ma co się na razie bawić w skrzynię. Zaczniemy sobie od bitew, bo tu trzeba ryzykować, to po pierwsze. I zaczniemy sobie oczywiście od tych tańszych pułapów, natomiast no trzeba, trzeba próbować i trzeba ryzykować, dlatego akurat bitwy. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. sześć trzydzieści na sam start. E, zobaczymy, co nam się uda tutaj ugrać i czy w ogóle coś nam się uda ugrać. No ale liczę na to. Zobaczymy, jak nam ta próba pójdzie. Digielek spoko, no jeszcze jeden droższy i bylibyśmy w domu, ale chyba niestety, no niestety. Niestety mamy pierwszą porażkę. Niedobrze. Niedobrze, ale takie porażki też trzeba przy-, przyjmować. No dobra, za złoty dwadzieścia sześć dołączymy sobie, być może jakby nam się tu przyfarciło i byśmy zgarnęli, no zobaczcie, dwa trzydzieści jeden, zawsze coś do przodu. W takich odcinkach grosz do grosza, w takim, w takich odcinkach liczy się wszystko. I to mówię serio. Każda bitwa trzynaście, underdog, spróbujmy. To jest bardzo ryzykowne posunięcie, bo to zżera dużą część budżetu, ale no zobaczyłem taką bitwę, żal nie skorzystać. Zaczynamy nieźle, dobrze jest to underdog, o tyle dobrze. O, ale dostałem maga za dychę, nie? O, i tak się kończy ten underdog chyba, co? Okej. To jest mocne. To jest mocne, bardzo mi się to spodobało. sześćdziesiąt cztery złote mamy. To jakiś underdog, dobra. Dobijmy, chłopaki nie mają, e, jednego slota, to dobijmy. Może się przyfarci.
Abyśmy ósemkę zgarnęli. No blisko byliśmy. Niestety. dziewięć dwadzieścia cztery na trzech graczy. Próbujemy. Próbujemy, musimy się łapać wszystkiego. Tutaj jest, wiecie, brick by brick. Rozumiecie? Powoli musimy do tego jakoś dojść. Zaczynamy mega kiepsko. A to była chyba ta droższa skrzynka. O. No fajnie, jakby to, jakbyśmy to byli my, no ale niestety. Za dziewiątkę, no nie zdążyłem. trzydzieści trzy, no też by było dobrze takie coś wygrać, ale cztery dwadzieścia nawet nie, nawet nie, zdążę, nie zdążyłem kliknąć. E, dobra, zróbmy my może jakąś bitwę rzeczywiście. Spróbujmy. E, no tak, za jedenaście. Za jedenaście spróbujmy sobie zwykłą na razie. Tam w underdogi będziemy się bawić później. Albo jak coś będzie ciekawego. Okej. Okej. <laughs> Okej. Boże, to się staje realne. Dobra, elegancko, elegancją. Dziewię- Dobra, sto trzydzieści złotych. To jest realne, to jest realne, serio, to jest realne. Boże. Jakby pierwszy raz mi się taki odcinek udał, to bym był tak zadowolony. Eee... No ile najtańsze rękawiczki? No z dwieście coś, nie? Te takie, wiecie, obśrupane racing greeny. Ile one? No z dwie, z dwie stówy, nie? Około. No to jeszcze z siedem dyszek musimy umczknąć. Dobra, pobawmy się na razie w te tanie skrzynki. Jak, jak one mają dawać raz na jakiś czas taki dobry drop, to, to być może pójdźmy w ilość, nie jakość tym razem. No szkoda, no te dwie dyszki by się przydały. szesnaście underdog, spróbujmy. Łap, łapiemy się wszystkiego, to jest to, co mówię, to jest hustle. To jest brick by brick. Kurde, no to jest underdog. Ja nie mogę takich rzeczy dostawać na underdogu. No to już to przegrałem, no to już nie ma co nawet oglądać bitwy. No przecież z tego to na, nawet najdroższa naklejka jest, a nie, trzydzieści osiem niby, no ale to... No właśnie. Kurde, no jakby była normalna bitwa. Dobra. Eee, Okej. Przegraliśmy underdoga. Dostaliśmy dobry drop. Czy jest szansa, że teraz dostaniemy słaby? Nie mówię, że tak będzie, ale jest taka szansa. Jest cień szansy na to. Więc spróbujmy to zrobić. Spróbujmy to zrobić troszkę, troszkę zaryzykujmy. Spróbujmy za trzydzieści złotych underdoga. Na trzech graczy. To jest ryzykowne posunięcie, bo cofamy się z budżetem ostro. Mieliśmy sto trzydzieści, będziemy mieli siedemdziesiąt cztery. No jest to trochę cofnięcie, nie ma co, ale to jest to, o czym mówię cały odcinek. Trzeba próbować. W takich odcinkach trzeba próbować. Okej. Okej, zaczynamy nieźle. Bot, on odleciał. On już jest w swoim świecie. I teraz słaby, mega słaby, proszę. Dobra, jest szansa. Nie, osiem złotych. sto siedemnaście.
Wygralibyśmy to, już byśmy mieli, nie? No lipa jest teraz. Teraz to jest lipa. No dobra, zobaczymy co tu, jakie bitwy tu są jeszcze. Byśmy tak... By... Uff, blisko było, no blisko. Dobra, zobaczymy, no może się jeszcze odkutka jakaś będzie mega. pięć skrzynek, sześć trzydzieści. No jedziemy. Same niebieskie skiny. Jedziemy. No ale Kebus na prowadzeniu, klasa. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Oj, niestety. Prowadzenie zostaje przejęte. No dawajcie, no mu... Kurde, no i tak już takie słabe trafy mi tu lecą. No chłop trafia słabiej ode mnie, no nie ma szans, no. dwadzieścia groszy, o złotówkę. No dobra, dwie dychy zgarnął, dobra bitwa to była swoją drogą. Eee, no dobra, trzeba ryzykować. sześćdziesiąt osiem złotych, ryzykujemy. Water, dobra. Musimy, no musimy. Miałem sto trzydzieści, no muszę zaryzykować. Na dwóch graczy już to daję. Od razu ziomek wbija. Zobaczymy. Glock Water Elemental. Kurde, no i ja w gorszym stanie dostaję. Nie no. Pograne, nie? No chyba, że comeback z sześciu trzydzieści. No spróbujmy, no. Może, może comeback będzie. Co to jest najdroższe? Royal Paladin. No chyba to nie jest comeback, nie? Chyba to nie jest comeback. No mamy złoty siedemdziesiąt dwa, to jeszcze chyba na, najta-, na najtańszą skrzynkę styknie, co? No styknie. No to damy na cztery osoby. Może to jednak będzie comeback, nie? <laughs> Kurde, ale dobry odcinek mimo wszystko, no musicie przyznać. Byliśmy blisko. Byliśmy blisko, nie wiem, no nie, w sumie nie wiem, czy najbliżej ze wszystkich tych odcinków, ale byliśmy serio blisko. Passa była niezła, no niestety. Nie udało się. W każdym razie dzięki za oglądanie, wpadajcie na stronkę, próbujcie swoich sił, trzymajcie się, yo!